Czy wiesz, że wypowiadane twoje słowa, każde twoje wypowiadane słowo zapisuje się w twoim ciele eterycznym, twoje myśli, myślokształty w ciele astralnym, w twoim polu energoinformacyjnym jest szereg wszelakich zapisów energetycznych, które zostały stworzone przez moc słowa wyrażanego z czakry gardła. Czakra gardła to wyrażanie siebie w całej swej okazałości. Dlatego zwróć uwagę na to, jakich słów używasz na co dzień, w jaki sposób zwracasz się wewnątrz siebie, bo to, co myślisz i to, co mówisz wewnątrz siebie, to, że tego nikt nie słyszy, to nie znaczy, że twoje ciało tego nie odbiera i ty nie emanujesz. To, co wypowiadasz, ma ogromne znaczenie, bo moc słowa tworzy całą strukturę rzeczywistości. Wszystko to, co jest w materii, zostało stworzone, a słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Dlatego zwróć uwagę na to, jakie słowa w codzienności wypowiadasz. Zmieniaj je, zmieniaj ich strukturę, jakość wypowiadanych słów jest wzniesieniem wibracyjnym twojej istoty. Dlatego pielęgnuj swoje słowa, bądź nimi, wypowiadaj się w zgodzie z własną prawdą i miłością, a także harmonią, jaką chcesz widzieć na zewnątrz. Obdarzaj się słowami takimi, jakimi sam chciałbyś zostać obdarzony, a zobaczysz, jak wiele zmieni się w tobie, jak i na zewnątrz.